Towarzystwo Rolnicze powstałe dwudziestego czwartego listopada tysiąc osiemset pięćdziesiątego siódmego roku było pierwszą organizacją pozarządową istniejącą w Królestwie Polskim niepoddaną kontroli władz carskich. Zajmowało się polityką rolną, rentownością rolnictwa, odchodzeniem od pańszczyzny oraz edukacją chłopów. Rozwiązane zostało szóstego kwietnia tysiąc osiemset sześćdziesiątego pierwszego roku przez Aleksandra Wielopolskiego. Wywołało to opór ludności i siódmego maja ruszyła manifestacja mieszkańców Warszawy. I tu na scenę wchodzi podpułkownik JanPeucker, rosyjski oficer, który wiedząc, jak zamierzają zaborcy rozprawić się z protestującymi i nie chcąc brać udziału w masakrze, strzelając do cywili, popełnia na terenie Zamku Królewskiego samobójstwo. Ponoć zaskoczony tym namiestnik carski Gorczakow nakazuje wojsku powrót do koszar, a sam Peucker staje się z miejsca bohaterem Warszawy. Czyn jego na niewiele się jednak zdał. Jeszcze tej samej nocy Wielopolski przedstawia do podpisu ustawę o zbiegowiskach, dopuszczającą użycie siły zbrojnej wobec ludności cywilnej. ósmego kwietnia Rosjanie spacyfikowali bezbronny tłum na placu zamkowym. Ginie nawet kilkaset osób.